Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony MacTre. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, czego spodziewać się po technikum informatycznym na podstawie swoich doświadczeń. Tak, ja byłem w technikum informatycznym, teraz jestem aktualnie na studiach informatycznych. Już nagrałem jeden filmik plusy i minusy technikum informatycznym, o technikum informatycznym, no i tam przedstawiałem właśnie, jakie są plusy i minusy tego, no tej szkoły po prostu, czy warto iść. I tam dostałem taki obszerny komentarz, bo miałem, że w plusach jest rozplanowana nauka. I ktoś napisał, że on przez 4 lata technikum na lekcjach komputera od środka nie widział. No i moja odpowiedź jest na to, że to wszystko zależy od szkoły, ponieważ jak nie widziałeś kompa od środka lub nie zobaczysz, bo zależy czy idziecie dopiero, no to szkoła po prostu jest lipna, tak? U mnie było składanie całego komputera, w laptopa wymiana matrycy, klawiatury i tak dalej. Było naprawdę tego dużo. Na diagnostyce komputer widziałem w sumie no, od środka i składanie praktycznie co lekcję, tak? Więc jak on nie widział przez 4 lata, no to bardzo słaba szkoła. No i tutaj polecam zapytać się starszych roczników po prostu, którzy już tam byli, co sądzą o tej szkole, no bo jak mówią, że nic się nie nauczyli, oczywiście pytajcie tych lepszych, a nie tych słabszych, bo wiadomo, że ci słabsi i tak się nic nie nauczyli. Pytajcie tych lepszych. No i jak oni już powiedzą, że nic się nie nauczyli, no to wtedy naprawdę nie warto do tej szkoły iść. Drugim to ja miałem, że kwalifikacja zdana może pomóc do pracy i tu napisał, że żaden konkretny pracodawca nie patrzy na kwalifikacje, a umiejętności. No to tu mogę się zgodzić, umiejętności są ważniejsze, ale umiejętności plus zdana kwalifikacja są o wiele lepsze. No bo jak zdajesz kwalifikację, no to oczywiście musisz posiadać jakieś umiejętności. No ale też są ludzie, którzy zdają te kwalifikacje, a nie mają umiejętności, więc to i tak wam nic nie da, ponieważ pracodawca to szybko zweryfikuje. Trzecie to jest, że zajęcia praktyczne, podłączenie jednego routera ze switchem serwera i klienta oraz zrobienie kabla to niewątpliwie umiejętności kluczowe w nauce informatyki. Pierwsza firma zajmująca się montażem okablowania i okazuje się, że nic nie umiesz. No i z tym komentarzem musiałem się akurat trochę zgodzić. No, To też właśnie zależy od szkoły, jak daleko idziecie. Myślę, że to jako podstawę to jest fajne. Jako podstawy, że skąd się bierze sieć, jakieś obliczanie adresów. Wiadomo, że w żadnej firmie nie będziecie obliczać tych adresów, tak? No ale no warto coś wiedzieć, tak? Jakieś podstawy. No z sieci, sieciowcem raczej po technikum jakimś super nie zostaniesz. Musisz bardzo dużo się samemu nauczyć, ale na pewno po dobrej szkole, po dobrym technikum możesz być dobrym serwisantem, tak? Bo zajęć praktycznych jest dużo. Praktyki. Tam było, że praktyki w czasie technikum i tu napisał, że szczególnie gdy trafisz do sklepu albo do jakiegoś urzędu, będziesz kartki kserował po 8 godzin dziennie. No jak wybierzesz taką firmę, no to będziesz kserował te kartki. No to też zależy właśnie od firmy, gdzie idziesz, bo jeśli pójdziesz do takiej typowo informatycznej, gdzie jest programowanie, gdzie są sieci, gdzie serwis, no to się nauczysz, coś ci dadzą. No i musisz też patrzeć na firmy, gdzie mają jakiś program praktyk, no i tu też zależy od miasta, wiadomo, im większe miasto, tym większe możliwości. W małych miastach no czasem ten urząd niestety musi być i będzie to stracony czas, no ale też w tym czasie możecie się innych rzeczy nauczyć. Na przykład są praktyki, gdzie idziesz na przykład i siedzisz 5 godzin i nic po prostu nie zrobisz na tych praktykach. No to zamiast siedzieć na telefonie i przeglądać Face'a, możecie coś robić, typu programować sobie na laptopie czy coś innego i to też się nauczysz, bo i tak musisz ten czas na praktykach wykorzystać, ponieważ są one obowiązkowe. Tutaj, że ja powiedziałem, łatwiejszy start na studiach, jeśli po 5 już teraz latach nauki w techniku wciąż nie odechce ci się myśleć o tym, no i tu przekleństwo, to gratuluję. Podczas 4 lat nauki nie poznałem ani jednej osoby, która po tej szkole poszła na informatykę. No to tutaj z mojej klasy poszły 4 osoby na studia informatyczne. Jestem na studiach z 60 osobami, gdzie z 40 to na pewno jest po technikum informatycznym. No to jak ktoś nie poznał żadnej osoby, no to naprawdę musiał być w słabej szkole. I jeśli ktoś się interesuje tą informatyką, no to wiadomo, że pójdzie dalej, tak? Że na studia, czy tam gdzieś do pracy, ale też są przypadki, gdzie w klasie nikt nie poszedł dalej, nawet nikt nie pracuje w tej informatyce.
No więc no tutaj nie miał przyjemności spotkać takiej osoby, no trudno. I tu było, że wspominasz o nauczycielu, zapominasz chyba, że nauczyciel zarabia 3000 zł i nie sądzę, żeby żaden chociaż dobry informatyk pracowałby za taką kwotę. Chyba że jest pasjonatem, co nie jest zbyt częste. No tu się zgodzę, to ci lepsi informatycy, którzy no już dużo potrafią, wolą iść do firmy niż do szkoły. No ale ja akurat trafiłem na nauczycieli, którzy no interesują się tą informatyką i mieli nam dużo do przekazania, więc akurat ja jestem zadowolony. No, ale są szkoły, gdzie po prostu sobie gracie. I tutaj jest kolejny komentarz właśnie, że materiał jest tak obszerny, że w wielu szkołach przez kilka lekcji nie robicie nic oprócz grania. No, w niektórych szkołach tak jest, że grają sobie. My graliśmy może z dwa razy, że dwie lekcje to było po wystawieniu ocen przez całe 4 lata. Niektórzy są w takich szkołach, gdzie te granie jest raz w tygodniu lub kilka razy w tygodniu nawet, tak? Po kilka godzin i nic nie robią i później nic nie potrafią po takim technikum, no to już znowu zależy od szkoły. I tutaj kolejny podpunkt. Programowanie w technikum informatyku, tak napisał, to śmiech, tego podstawami nazwać nawet nie można. No i ja mogę powiedzieć, że no podstawy to są takie podstawy podstaw, tak? Po technikum nie możecie iść na programistę, ponieważ nic nie umiecie takiego, gdzie już w prawdziwych firmach jest, czyli żadnych frameworków, jakichś rozbudowanych rzeczy, no nic. Ale to technikum ma pokazać takie podstawy, że coś, na przykład pokażę wam JavaScript, spodoba wam się JavaScript już w technikum, no to idziecie dalej, tak, że fajnie wygląda, idziecie po prostu dalej. PHP, C++ jest kilka języków i to uczy takie podstawy podstaw. To ma tylko pokazać, jak wygląda w ogóle programowanie, a nie jak programować. No. I to byłoby na tyle z tego komentarza. I ja zrobię tu takie podsumowanie, że no z mojej strony ja polecam iść do technikum. Czego można się spodziewać? I tu najważniejsze, to zależy od szkoły. Możecie dużo się spodziewać i zawieść, bo myślicie, że naprawdę dużo rzeczy się nauczycie, a jest jakieś tam minimalne. Moim zdaniem dużo się nauczyłem, dużo mnie to naprowadziło, jakieś rzeczy ciekawych i mniej ciekawych, no ale warto było się nauczyć, nie było takich bezsensownych aż rzeczy. Było ich bardzo mało. Myślę, że na studiach jest o wiele więcej bezsensownych rzeczy niż w technikum, że tak powiem.
No i to tyle chyba z tego odcinka. Tutaj chciałem taką rozbudowaną odpowiedź do tego komentarza. No żebyście też nie patrzyli na te same negatywne strony i warto, tak jak mówiłem już wcześniej, zapytać starszych kolegów, co sądzą o tym technikum i nie pytajcie tylko jakichś słabych ludzi, zapytajcie kilku osób, co sądzą, jakieś opinie o tej szkole na internecie. No może się nawet nie, chociaż tego raczej się nie dowiecie, jaka jest zdawalność egzaminów, bo na przykład w mojej klasie tam dwie osoby nie zdały, czy tam jedna, a w technikum, że no miasto obok, tak jakby mojego miasta, no to już tam 3 osoby na 15 zdały, no to już albo słaba klasa, albo słaba szkoła, tak? Więc na to też musicie trochę patrzeć, ale i tak liczy się to, co wy robicie później w domu, czego się nauczycie później, a nie w samej szkole. No. Więc jeżeli odcinek się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie. Niedługo startuje projekt Droga do Technik Informatyka, gdzie będą poradniki, strona internetowa, Instagram i wszystko będzie powoli rozwijane. No, do zobaczenia, no i cześć.